Siemanko, Kuba. Dzisiaj mały update treningowy i kilka luźnych myśli związanych z festiwalem U T M B, który właśnie kończy się dzisiaj. Wczoraj biegałem interwały. Bardzo trudno było się z tych wszystkich emocji związanych z górskim ultra, z biegami festiwalu U T M B przestawić na własną pracę treningową. Chciało się pojechać w góry albo chociaż do lasu i zrobić bardzo długie wybieganie albo poszukać jakichś podbiegów, żeby w swoim też wysiłku, w swoim wymiarze poczuć te emocje związane z bieganiem trailowym. Ale udało się zrobić serię interwałów, więc dzisiaj luźne wybieganie w delikatnym terenie w Wielkopolskim Parku Narodowym. Bardzo lubię ciężkie treningi pod tym względem, że następnego dnia można, a wręcz trzeba potrenować lżej, na niższym tętnie. To jest jeden z najczęstszych błędów amatorów, że wolne treningi biegają za mocno, a potem nie mają odpowiednio wiele sił na to, żeby mocne treningi odpowiednio pocisnąć. Dlatego dzisiaj bardzo niskie tętno, nie za długi dystans, piętnaście kilometrów. Piękna pogoda, przepiękny Wielkopolski Park Narodowy, na którego ścieżkach już za trzy tygodnie, dwa, trzy tygodnie Forest Run. Zapraszam serdecznie w imieniu organizatorów. Natomiast jeżeli chodzi o U T M B, to oczywiście na ustach wszystkich są zwycięzcy biegu głównego, czyli François D'Haene i Courtney Dauwalter. Francuz z teamu Salomona wygrał U T M B po raz czwarty. Nikomu wcześniej to się nie udało, żadnemu zawodnikowi. Z czasem lekko poniżej dwudziestu jeden godzin. Warunki w tym roku pogodowe i terenowe były idealne do łamania rekordu. François miał zmęczone nogi po hard rocku, który, czyli bardzo ciężkim wyścigu stumilowym w Stanach Zjednoczonych. Jeden z kultowych stumilowców amerykańskich. François wygrał, pobił rekord trasy. To było bodajże sześć tygodni temu, więc bardzo mało czasu na regenerację po tak długim wysiłku. A jednak nie znalazł, nie znalazł godnych siebie rywali. Zwyciężył po raz czwarty. Niesamowity gość, niesamowity skro-, niesamowicie skromny człowiek, fantastyczny biegacz. Wśród kobiet wygrała Amerykanka Courtney Dauwalter już po raz drugi.
bijąc własny rekord trasy o godzinę, kilkadziesiąt minut. Nie pamiętam w tej chwili dobrze, też ta trasa U T M B jest z roku na rok modyfikowana, czasami jest kilka kilometrów dłuższa, czasami krótsza, w zależności od również warunków pogodowych, warunków na, na szlakach dookoła masywu Mont Blanc. Courtney wygrała z ogromną przewagą nad kolejnymi zawodniczkami. Zajęła siódme miejsce w klasyfikacji generalnej, czym wyrównała dotychczasowe historyczne osiągnięcie Rory Bosio sprzed już prawie dziesięciu lat, nie pamiętam, siedmiu czy ośmiu. Courtney Dauwalter, również zawodniczka teamu Salomona, otaczana wielką, darzona wielką sympatią przez miłośników trailu z całego świata, a przez Amerykanów po prostu kochana i uwielbiana. Wspaniałe zwycięstwo. Niesamowite jest to, że tylko sześciu facetów przebiegło na metę szybciej niż Courtney. Co do Polaków, nie mamy w tej chwili bardzo mocnego zawodnika, który mógłby walczyć o pierwszą dziesiątkę w biegu głównym. Kasia Solińska była piąta w C C C, wielki sukces. Marta Wenta była szósta e, chyba w T D S-ie, również świetny, świetny wynik. Natomiast jeżeli chodzi o ten bieg, który rozbudza najwięcej emocji, czyli dystans główny, e, tak jak mówię, w tej chwili nie mamy zawodnika, który byłby w stanie rywalizować z najlepszymi na świecie na dystansie stu siedemdziesięciu kilometrów. E, Marcin Świerc, e, który dostarczył nam największych emocji związanych z występami na festiwalu U T M B w ostatnich latach. W tym roku nie startuje, szykuje się na przyszły rok i również jego droga sportowa pokazuje, że w dzisiejszych czasach, w dobie wielkiej specjalizacji, nie da się być jednocześnie dobrym na czterdzieści kilometrów, sto i sto siedemdziesiąt. Mamy specjalistów od tych najdłuższych biegów stumilowych, właściwie nie najdłuższych, bo, bo są również dłuższe zawody, ale od takich klasycznych biegów około stumilowych. Czy mamy Pau Capell, François D'Haene, Xavier Thévenard. W tej chwili nie ma Polaka, który by mógł rywalizować z nimi, z nimi jak równy z równym. Tak jak mówię, bardzo liczymy na występ Marcina Świerca za rok. Zobaczymy, czy któryś z naszych zawodników jeszcze przygotuje się z myślą o rywalizacji w biegu głównym. Tymczasem pozostaje nam Emocjonować się zmaganiami innych zawodników, no i trenować, trenować, bo nigdy nie wiadomo, co z nas wyrośnie, nigdy nie wiadomo, kiedy przyjdzie nasza pora. Czwarty na mecie U T M B Ludovic Pommeret ma czterdzieści sześć lat, więc wszystkim wam, amatorom, którzy e, łoicie podmiejskie lasy, wszystkie górki, na których można pozbierać po kilka, kilkanaście metrów przewyższenia, życzę wam i sobie, żebyśmy byli jak Ludo, kiedy już dorośniemy do U T M B. Trzymajcie się, na razie, do zobaczenia. Możecie kliknąć tam, tam dzwoneczek, żeby dostać powiadomienie o nowych filmikach, albo jakąś tam, y, guziczek do subskrybowania. Ym, nigdy nie ukrywam tego, że jestem Januszem internetów i mediów społecznościowych, więc nie wiem dokładnie, jak to się robi, ale jak coś tam klikniecie, to dostaniecie informację, że są nowe filmiki. Może będą, może będą, a jak nikt nie będzie oglądał, to nie będzie. Nic nie będzie. Buźka!